Mili Państwo, witam Was w czytaniu dla wszystkich lwów na październik dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To jest kanał Helix Tarot, ja mam na imię Aleksandra i będziemy tutaj sobie patrzeć na to, jakie energie niesie ze sobą październik dla Was, czyli dla tych, którzy mają w lwie słońce, ale też ascendent, planety osobiste czy księżyc. Bardzo Wam polecam obejrzenie sobie nie tylko znaku słonecznego, ale też przynajmniej ascendentu. I co? I pamiętajcie, że macie wolną wolę. To czytanie nie jest żadną wyrocznią, jest ono ogólne, więc bierzcie z niego to, co jest dla Was. Jeżeli potrzebujecie indywidualnej rozmowy, to proszę do mnie napisać helixatar małpa gmail kropka com. Ten mail jest w opisie. W opisie macie też drzewko linków, Linktree, jak się w to kliknie, to, to przenosi na taką stronę, gdzie są linki do różnych innych miejsc w internecie, gdzie ja jestem i można mnie zobaczyć od trochę innej strony niż ta tarotowa. No to co? Do dzieła. Lwy. Jaki to jest dla Was miesiąc? Jaki to jest miesiąc, październik? Dla lwów. Czego się spodziewać? Czym się bawić? Czym się cieszyć? Na co uważać? Zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. I ogólna energia to czwórka pucharów. Nuda. <laughs> Dłużyzna. Czego nie robić? As mieczy. Wasza siła. As buław. A to ciekawe. Okej. Czyli robić, nie myśleć. <laughs> Może inaczej, nie poprzestawać na myśleniu. Myślę, że to jest tutaj istotne. Że myślenie to za mało. Coś takiego tutaj. Ale zobaczymy jeszcze, co robić. Siódemka pucharów. Czego nie robić? Kochankowie. Uuu. I co z tego wyniknie? Albo co jest na koniec miesiąca? Albo jakie są z tego wnioski? I mamy królową pentakli. Te pentakle tak całkiem znienacka yy, nam weszły. Powiem Wam, taki miesiąc wsobny bardzo mi się wydaje. Bo jestem zaskoczona, jak fajnie ten tarot do mnie gada. Bo jak go tak przeglądałam, to mm, jakoś go nie czułam. I nigdy nim nie robiłam rozkładów, a teraz yy, mam wrażenie, że bardzo fajnie do mnie mówi. Może się coś zmieniło we mnie. No więc ta czwórka trochę zapowiada właśnie taki, taką atmosferę, wiecie, wycofania się trochę do pieczary.
To jest taki, taki moment, gdzie no, wszystko jest niby w porządku i wszystko jest stabilnie, ale właściwie to mogłoby się już coś zadziać. Nie? To jest no, takie rozczarowanie trochę, nie? No mam to wino i co z tego? No i znowu to samo wino wieczorem. Znowu ten sam puchar. A tutaj stoi taki inny puchar, zobaczcie, taki piękny. Ale ten człowiek go nie widzi, bo bardzo siedzi na przykład w swoich książkach, w swoich manuskryptach. Trochę mam wrażenie, jakby on mówił, kurczę, kręcę się w kółko. Tak do mnie gadają te karty. Kręcę się w kółko. Powinienem wiedzieć, powinnam wiedzieć, co dalej, a nie wiem. Jakoś nie mogę, nie mogę wyjść z tego pokoju. Nie mogę się otrząsnąć jakoś z tej aury. Coś takiego tutaj jest. Wyzwanie. As mieczy. Trudno jest mi te dwie karty osobno, więc pojedziemy nimi razem. Bo mamy wyzwanie, czyli zaproszenie do rozwoju. I moc, czyli to, w czym jesteście dobrzy. No więc zaproszenie do rozwoju jest takie, tak sobie myślę, że, że tu chodzi o jakąś innowację. Tak? Bo as mieczy to jest nowa myśl, nowa idea, taka, taka błyskawica w umyśle, nie? Że coś nas olśniewa, że już wie, o wiem, wiem. Czyli tutaj jest takie, że chcę, chcę, strasznie chcę wpaść na pomysł, ale mi nie idzie. Fajnie by było rozjaśnić jakoś ten mrok, coś przełamać tutaj w tej atmosferze. Takie mam wrażenie, takie, o, że nie mogę tego wycisnąć z siebie, nie? Że nie ma tej iskry, nie zapala się. I zaraz mamy receptę. Słuchajcie, jak chcemy tego asa, a chcemy, bo to jest zaproszenie do rozwoju, mówię. I to jest, to jest myśl przełomowa, to jest wyłom w tym. Bo tu jest wszystko takie uporządkowane, jak w każdej czwórce mamy stabilnie. As mieczy jest wyłomem w tym. To jest nie? Przebiega prąd, wszystko się zmienia. Jak to zrobić z tej pozycji marazmu? Działając. As buław to jest akurat takie, że nie musimy mieć wielkiej idei, żeby zacząć działać. Ważne jest, żeby w ogóle wstać z tego krzesła. Wstać z tego krzesła, przestać pić to wino, rozejrzeć się trochę, wyjrzeć przez okno, wyjść z tego ciemnego pokoju.
Po prostu się za coś zabierzcie, nie? Myślę, że to jeszcze, jeszcze powiemy za co, ale, ale droga do jakiegoś przełomu, aktywizacji, do tego nowego pomysłu, ona idzie przez działanie, ona idzie przez zaangażowanie, przez doświadczanie. Bardzo często tak jest, że musimy najpierw po- poczuć coś ciałem, tak? Przeżyć coś, dopiero to nam uruchamia ten, ten umysł. Bo ta dualność ciało-umysł, doświadczanie, myślenie, to wiecie, że ona jest naciągana, nie? To tak nie jest. My nie jesteśmy jakimś wyizolowanym umysłem zawieszonym w, w materii. No nie. Ta materia gada do nas cały czas. Umysł mieszka, jedni mówią, że całkowicie w mózgu, a inni, że częściowo, ale łączy się absolutnie z, z, z maszynerią. No. Ta maszyneria jakoś go tam nosi, między innymi, tak? Możemy powiedzieć, że jest jeszcze, nie wiem, pole, tak? Albo e, wielka świadomość, tak? No, i umysł się w niej przejawia. To tutaj różne koncepcje filozoficzne, bardzo ciekawe, tak? Ale nie zapominajmy o tym połączeniu, nie? Że ta iskra, ona może się brać właśnie z krzesania czegoś, czyli zrobienia. I wtedy trrrt, idzie prąd, nie? W naszym już tutaj mózgu, właśnie w tej maszynerii. W oprzyrządowaniu, że tak powiem. To jest całkiem dosłownie iskra, nie? Myślenie. Więc tak. E, pora złapać coś, nie? I coś zrobić konkretnego ręką. I teraz co? Co robić? Zobaczcie, macie bardzo marzycielską kartę, siedem kielichów, czyli pozostajemy w tym, w tej domenie uczuć, przeczuć, poruszeń, emocji, ale jesteśmy w siódemce, a siódemka to jest marzycielstwo, to jest wiele różnych możliwości. Więc do czego Was zachęca ta karta? To jest sięgnięcie po coś, po co do tej pory nie sięgaliście. Może właśnie po ten kielich inny, nie? Ale to wymaga właśnie rozejrzenia się, wstania, wyprostowania ręki, złapania. Może się okazać, że to jest w ogóle gdzie indziej niż, niż nam się wydawało. Może się okazać, że jest trudniejszy albo łatwiejszy do zdobycia. Może się okazać, że ten kielich wcale nie zawiera tego, co myśleliśmy, nie? Bo tutaj e, te kielichy nie wyglądają, jakby zawierały wino.
W jednym są cukierki, w drugim smok, w trzecim wieniec laurowy, w czwartym jakieś serce, w piątym samolot, w szóstym, nie wiem, jakiś flak. To chyba wąż martwy. Zamek. Tam mogą być najróżniejsze rzeczy, ale póki tego nie weźmiemy i nie posmakujemy, to nie będziemy wiedzieli, co to jest. Więc dlatego mówiłam, że nie wystarczą rozważania. Trzeba sięgnąć, trzeba coś sprowadzić na ziemię. Rozważania to za mało. A nawet trudno jest wymyślić coś sensownego, póki nie chwycimy jakiejś rzeczy. Póki nie, na, <laughs> nie nabędziemy z nią kontaktu, tak? Więc to jest to. I to może być metoda prób i błędów, mam wrażenie. Nie zobowiązywałabym się do niczego w tym miesiącu. Macie tutaj kartę Kochankowie, która zawsze mówi o wyborze. I to takim wiążącym wyborze. Więc ona tutaj w bardzo wyrazisty sposób mówi, że to nie jest ten moment. Tak naprawdę tu, tu mamy wielkie, wielkie rozdroże, dużo możliwości. To nie jest czas, żeby wiązać się czymś, nie? Tutaj akurat mamy relację przedstawioną. I anioła, który jakby błogosławi tej parze. To też jest takie przypomnienie, że oczywiście można wierzyć w predestynację, ale można też nie wierzyć, że może nic nie jest predestynowane. Może wcale nie jest tak, że jak coś było do tej pory w waszym życiu w ten sposób, to musi być dalej. Że może właśnie można otoczyć się zupełnie innymi kielichami. Nie? Że to nie jest tak, że ktoś za was decyduje. Myślę, że to ta karta też przypomina, że to do was należy decyzja. I że to niekoniecznie w tej chwili jest moment jakiegoś poważnego wyboru. To też może zdejmować z was jakieś takie piętno czy ciężar oczekiwań. Ktoś może mieć wobec was takie oczekiwania, a wy jeszcze nie wiecie. Wy dopiero macie wiedzieć. I nie dowiecie, póki nie, się, nie dowiecie się, póki nie spróbujecie. Z różnych kielichów. Ok? Wyobrażam sobie, że to może być związkowa sytuacja na przykład, nie? Że czujecie, że jest jakieś oczekiwanie od was, że dokonacie jakiegoś przełomu w relacji, typu, nie wiem, oświadczyny. Daję przykład, bo to nie musi tak być, ale, ale, ale na przykład. A wy jeszcze nie wiecie. Wy nie wiecie, jak to jest być z kimś na dobre i na złe. No to tutaj te karty mówią, albo zdecyduj się na, nie wiem, życie z tą osobą jakoś bliżej, typu, że wspólne mieszkanie, tak? Albo jeśli jesteś kompletnie niepewna, niepewny, no to próbuj z innych kielichów.
No bo jak inaczej? Nie, póki nie będziesz mieć doświadczenia, nie będziesz wiedzieć. A na pewno to nie jest ten moment, kiedy mówimy, no dobra, no to skoro już tu siedzę, tak, już tak tu siedzę, już tak jestem zajęty, zajęta tymi rzeczami, no to już, do, to, a, dobra, to już przyklepany mój los. Nie, nie jest przyklepany. No i na koniec mamy tą niespodziewaną królową pentakli, która w sumie teraz mi nabrała sensu, ale nie w kontekście relacyjnym, tylko w takim kontekście, że rezultat tego sięgnięcia po coś do tego innego kielicha może być dla was i lub teraz będzie korzystny, czyli możecie mieć z tego konkretną korzyść, nie? Że ta ciekawość poznawcza i, i, i otwartość do wejścia w doświadczenie, ona może być zwyczajnie opłacalna. I teraz mamy i lub uziemiająca. Tak? Królowa Pentakli wie, na czym stoi, czy też na czym siedzi. Wie, co ma. Ona się w końcu orientuje. Okej. Czyli w tym kielichu było na przykład złoto. Albo w tym kielichu był kurz, ale kielich jest zabytkowy. Albo o, znalazłam wachlarz fajny, nie? I mam świeże powietrze teraz. Więc coś się tutaj ukonkretnia dzięki tym działaniom. I możecie się czuć dużo pewniej i też myślę dużo bardziej spełnieni niż, niż w tej początkowej karcie, gdzie jest taka nuda, dłużyzna i nic się nie dzieje i generalnie jesteśmy rozczarowani światem, a może przede wszystkim sobą. Królowa Pentakli nie jest rozczarowana sobą, ona jest dumna z siebie i z tego, co ma. E, więc to jest takie u, uziemienie, ukonkretyzowanie się w sensie siebie. Takie umocowanie się trochę, nie? Gdzie ja jestem, co ja robię, jaką to ma wartość i po co to wszystko, nie? Właśnie poprzez podjęcie jakiejś inicjatywy. No i tak, drogie lwy, to by było na tyle. Ja Wam życzę wspaniałego października ze wszech miar. Niech Wam dopisuje zdrowie, pogoda zewnętrzna i pogoda ducha. Niech Wam sprzyja szczęście. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.